Dzień dobry, witam. Chyba wszyscy znamy takie osoby, albo nawet jesteśmy jedną z takich osób, albo jedno i drugie, bo ja zarówno znam takie osoby, jak i miewałem takie okresy, kiedy jak robi się nam, powiedzmy, smutno w żyćku, czy zaczynamy nie ogarniać po prostu żyćka, czujemy, że tracimy kontrolę nad tym, co się dzieje, to powiedzmy przestajemy odpisywać na es em esy, przestajemy odbierać komórki, albo jak już sytuacja jest na tyle hardkorowa, usuwamy się z fejsa na przykład, nie? I miałem nawet takiego właśnie, może mam takiego koleżkę w zasadzie, który w ten schemat się tak idealnie wpasowywał, że w zasadzie to już było naturalną koleją rzeczy. Powiedzmy, że, że jak go nie było na Facebooku, to sobie tak mówiłem, a ten koleżka znowu jebał na zakładach, więc, więc go nie ma na fejsie. Znaczy, dlatego, że go nie ma na fejsie, to wiadomo, że, że ujebał na zakładach. Zawsze tak było, więc jakby już się tym nikt nie przejmował. I niezależnie od tego, czy, czy gdzieś robimy to po to, żeby wywołać atencję, takie zainteresowanie, czy żeby się inni martwili, czy u mnie wszystko okej, czy coś tam, czy po prostu czujemy, że, że jesteśmy zmęczeni tym środowiskiem i chcemy sobie po prostu odpocząć, no to zdecydowanie jest taki schemat, że gdzieś jest tak, takie podświadome, jakby podświadoma chęć odcięcia się od tego, co nas otacza w pewnych sytuacjach. I wtedy, tak jak mówię, jakby troszeczkę się śmiałem jakby w takich przypadkach i w wielu innych sytuacjach i z, z, z samego schematu gdzieś tam yy, czasami robię sobie żarty, ale tak samo robię sobie żarty jakby z siebie, natomiast to nie znaczy, że nie traktuję tego poważnie, czy że się wyśmiewam, bo wręcz przeciwnie, jest mi ten temat bardzo bliski yy, i samemu bardzo często miałem wewnątrz takie jakby błagalne myśli, że chciałbym, żeby ktoś przyjechał na białym rumaku i zabrał mnie od wszystkich bodźców, od ludzi, od zakładów, od alkoholu, od używek, od, od, od głupich ludzi, od, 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 od wszystkiego i żebym tylko mógł, nie wiem, żebym nie, nic mnie nie, nie rozpraszało, że tak powiem, żadne bodźce, po prostu żeby móc wrócić do swoich zmysłów i gdzieś znowu poczuć chociaż na chwilę jakby to bycie tu i teraz, e, bo tak bardzo czuję się rozproszony, że, że jestem wszędzie, e, ale nie, nie tu i teraz, nie? I właśnie chyba do tego sprowadza się właśnie idea takich retreatów, takich właśnie miejsc odosobnienia, niekoniecznie odosobnienia, ale miejsc izolacji od, może nie wszystkich, ale od wielu bodźców, które sprawiały, że, że traciliśmy kontrolę nad swoim życiem, nie? I, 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 i ja takich jakby retreatów właśnie przeżyłem parę od, od takich, nie wiem, bardzo powiedzmy luźnych, swobodnych, jak, jak taki trzydniowy właśnie um, retreat organizowany przez, przez organizację Eckharta Tolle, gdzie, gdzie, gdzie poza zajęciami, poza wykładami czy gadkami z Eckhartem Był czas na odpoczynek w dowolny sposób. W pięciogwiazdkowym kompleksie hotelowo-golfowym po prostu można było robić wszystko i nic tak naprawdę. Przez takie jakby dochodzone, organizowane w Singapurze jakby taki retreat trzydniowy, gdzie po prostu przychodziło się na dziesięć godzin dosyć intensywnych medytacji. Była tam tylko przerwa obiadowa, a poza, potem po, po dziesięciu godzinach każdy się rozchodził do swoich, do swojego domu czy do hotelu, jak w moim przypadku. I też w takie właśnie, jak tak, takie bardziej już hardkorowe, bardziej restrykcyjne, jak dziesięciodniowy właśnie, o, o czym niejednokrotnie chyba wspominałem, taki kurs medytacji w Nepalu, gdzie tam praktycznie od czwartej rano do dwudziestej pierwszej trzydzieści był bardzo restrykcyjny grafik, więc w zasadzie nie było, nie było możliwości do bycia rozproszonym przez jakiekolwiek bodźce. Była tylko medytacja, dwa posiłki, nie można było, nie wiem, uprawiać sportu, słuchać muzyki. Był, był, był taki przykaz, żeby unikać kontaktu wzrokowego nawet z innymi medytującymi, oczywiście nie wspominając o tym, że była absolutna cisza, jakby nie można, nie można było mówić po prostu, o tak, tak to nazwijmy. I powiem szczerze, że, że, że wszelkie takie możliwości odcięcia, chociaż na, na trochę, no nie tylko dla mnie to miało ogromną wartość, dużo mi dało właśnie takiego, że oj, fajnie się czuję i dużo mi to dało też takiego, takiej możliwości poznawania samego siebie, ale też w zasadzie z kimkolwiek nie rozmawiałem yy, o doświadczeniach po takim yy, retreacie, obozie, kursie, seminarium, tymczasowym odizolowaniu się od takich regularnych bodźców yy, z życia codziennego, to każdy w zasadzie mówił o czymś takim w superlatywach. Czasami wręcz jest takie niebezpieczeństwo, że można się niejako uzależnić od jeżdżenia na takie obozy. Poznałem właśnie po tym Nepalu gościa, który chyba sześcio czy siedmiokrotnie w ostatnich dwóch, trzech latach po prostu jeździł od retreatu do retreatu. Nie wiem, czy to można nazwać uzależnieniem, ale, ale no w zasadzie w ten sposób yy, czuł, że jakby w świecie czuje się nieszczęśliwy, a na takich retreatach jakby jest zajebiście szczęśliwy i po nich po prostu czuje się wyzwolony, szczęśliwy, no tak jak mówię, no więc, więc sobie jeździł od retreatu do retreatu. Taki Szwajcar czy tam Austriak, nie ma kompletnie to znaczenia dla tego, co mówię. Yy, no, natomiast jakby przypominam sobie, że około rok temu, kiedy powiedzmy pod wpływem bardzo um, niefajnej formy mentalnej, powiedzmy swojej, um, postanowiłem, że gdzieś tam nie, nie czułem się w swoim środowisku dobrze, więc zostawiam pracę i uciekam, nie wiem gdzie. Skończyło się to na tym, że, że przez miesiąc gdzieś tam popodróżowałem po, po Skandynawii, odwiedzając tutaj znajomych, trochę samemu. Um, I po tym, jak sobie już wróciłem do swojej bazy na Śląsk, to uznałem, że kurczę, chciałbym właśnie pójść na jakiś taki retreat. E, natomiast nie było, gdzieś tam szukałem sobie w internetach czegoś takiego, co mi pasowało. Wtedy miałem duży też problem z jedzeniem, więc na ten dziesięciodniowy nawet niekoniecznie chciałem się zapisywać, bo tam jest takie coś, że można jeść ile się chce, a ja czułem, że kompletnie nie mam kontroli nad tym, ile jem i, i gdzieś czułem właśnie potrzebę takiej restrykcji nałożonej na mnie, że, że mam tylko tyle, ile, ile uważam, że jest dla mnie dobrze. Nie mam jakby, nie mam możliwości zastanawiania się nad tym, a może bym sobie zjadł jeszcze coś więcej i tak dalej, bo po prostu no, nie czuję, nie czułem kontroli jakby nad tym, nie? No więc, więc tak nie umiałem znaleźć niczego dla siebie, więc uznałem, że sam sobie stworzę taki retreat właśnie dla samego siebie, taki ekstremalnie zindywidualizowany retreat. Gdzieś konsultowałem się właśnie z kolegą, którego poznałem właśnie po tym obozie w Nepalu i że, że gdzieś tam tylko z nim w zasadzie e, sobie dyskutuję raz dziennie, taka powiedzmy półcoachingowa sesja, a poza tym w zasadzie w samotności sobie jem śniadanie, w samotności sobie medytuję, w samotności sobie czytam. Oczywiście to było wszystko wcześniej zaplanowane, co, kiedy, jakby, znaczy na kolejny dzień sobie planowałem, co sobie przeczytam, co sobie obejrzę i że samemu sobie pomedytuję. I chyba, a nawet bez chyba, głównie przez właśnie takie poczucie samotności, w zasadzie po trzech, czterech dniach, a planowałem być tam dwa tygodnie, sobie wynająłem takie zaciszne miejsce w Lesku. W zasadzie uciekłem stamtąd, czy uciekłem, no po prostu wyjechałem stamtąd yy, i skończyłem właśnie w McDonaldzie, jedząc wszystko po prostu, zjadłem całego McDonalda. Yy, Oczywiście nie uważam ten czas za czas stracony, wręcz przeciwnie, uważam, że fajne wnioski wyciągnąłem. Wtedy na pewno doceniłem yy, właśnie takie poczucie wspólnego wysiłku, kiedy jestem z innymi współmedytującymi. Yy, Nawet jeżeli ze sobą nie rozmawiamy, nawet jeżeli na siebie nie patrzymy, yy, to gdzieś jest to poczucie wspólnego wysiłku, co naprawdę bardzo dużo daje. I gdzieś tak sobie wyciągając wnioski i cały czas jakby zastanawiając się, że, że, że znaczy mając świadomość, że takie, takie odizolowania się, retreaty, jakkolwiek to nazwiemy, mają bardzo dużą wartość i bardzo polecam każdemu, tak jak Sławek Muturi na przykład polecał sanatoria, w zasadzie esencja nie jest aż tak daleka od siebie, to gdzieś uznałem, że oprócz tego, że, że gdzieś tam potencjalnie może sobie gdzieś kiedyś chciałbym wyjechać znowu, może na dziesięć dni yy, czy coś, to w zasadzie nie widzę powodów, żeby przede wszystkim nie zacząć od tego, że tak na co dzień chcę mieć jakąś tam formę retreatu, że nawet jeżeli to nie jest izolacja, to no, ten cały retreat jest nam potrzebny po to, znaczy mnie jest potrzebny po to, żeby gdzieś nie zagubić się w nadmiarze bodźców, yy, zwłaszcza w społeczeństwie, gdzie, gdzie tak jak niejednokrotnie to przyznawałem, czuję, że no nie do końca pasuję do tego, do, nie jestem pasującym elementem do tej układanki, jestem troszeczkę inny, powiedzmy, dziwny.
I, i gdzieś jak to wszystko sobie poukładać, żeby zaakceptować sytuacje, w których nie pasuję, jakby, ale też nie, nie czuję się, że nie pasuję na tyle, że nie mógłbym uczestniczyć w tym środowisku i chcę jakby uczestniczyć w tym środowisku, ale po to, żeby, żeby to żeby być na tyle pasującym elementem do tej układanki, na ile potrafię, myślę, że właśnie stworzenie sobie takiego retreatu w swoim domowym środowisku jest bardzo pomocne i oprócz tego, że, że gdzieś, że inaczej, może nie oprócz, ale przede wszystkim staram się właśnie stworzyć takie, takie idealne dla siebie środowisko, co jest takim pół retreatem, pół życiem w życiu codziennym, powiedzmy. I właśnie polega to na tym, że zawsze jakby ja już nie, nie, nie oszukujmy się, nie będę nigdy już taką, nie wiem, rozpływającą się przestrzenią wewnątrz całej przestrzeni jakby kosmosu i będę takim dziwnym, przeduchowionym człowiekiem, czy coś takiego, że och, czuję te wibracje, czy coś takiego. No, takie coś mi raczej nie grozi. Natomiast zdając sobie już sprawę, jak bardzo jest regularne wracanie do swoich zmysłów, do tego, żeby ćwiczyć swoją uważność, ćwiczyć swoją, ten, ten specjalny stan skupienia i bycie tu i teraz, tak to nazwijmy. Zdaję sobie sprawę, akceptuję, że, że to życie cały czas będzie takim łączeniem właśnie elementów, łączeniem momentów, kiedy jestem tu i teraz i jestem świadomy tego, co się dzieje, z takimi elementami, gdzie jestem właśnie mniej lub, mniej lub bardziej na takim autopilocie od bodźca do bodźca, że jestem z kimś i nie myślę o tym, po prostu robię coś automatycznie, ale chodzi o to, żeby łączyć te, ten automatyzm z tym wracaniem do samego siebie. I tak w zasadzie retreatem takim, takim domowym jest po prostu poukładanie swojego życia i na pewno regularność jakaś pomaga, czyli, czyli nawet samo to, że e, gdzieś akceptuję, że mam jakieś tam swoje zajęcia, bo bez zajęć właśnie tak mówię, jestem uwarunkowany, jestem w jakimś sensie uzależniony od, od jakichś wydarzeń w moim życiu, czy to są jakieś spotkania, wspólne projekty, czy cokolwiek, że nie chcę życia bez tego, powiedzmy. No, decyduję się na to, na, na, na to, żeby, żeby żyć w społeczeństwie, tak jak mówię, tworzyć jakieś projekty, realizować je, czy to jest granie w B-klasie z kolegami z drużyny, czy to jest tworzenie jakiejś firmy, czy to jest wspólne organizowanie wspólnych medytacji z innymi ludźmi, to chcę się angażować w jakieś tam rzeczy, które mnie w danym okresie mojego życia interesują.
Ale oprócz tego mieć właśnie, i to jest moim założeniem i o tym właśnie staram się dzisiaj powiedzieć, jest kluczowym założeniem, żeby mieć też takie momenty dla siebie, kiedy właśnie skupiam się na tym, na czym skupiałbym się w bardziej pewnie intensywny sposób na takim retreacie, kiedy po prostu moim celem jest tylko pełne odczuwanie tego, co odczuwam, pełne zauważanie tego, co odczuwam, jakby bycie tu i teraz i tak dalej. No wiadomo, o, jak, o, o, o czym mówię. O, ten, o, ten, o, o, o ćwiczenie tego spe-, specjalnego stanu skupienia, który sprawia, że niezależnie od tego, co robimy, jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy szczęśliwi, bo, bo robimy, jesteśmy, angażujemy swoją koncentrację w pełni to, co robimy, w pełni jakby na tym, czym się zajmujemy w danym e, momencie. I w zasadzie nie ma powodów do tego, a wręcz przeciwnie, jakby zauważyłem w ostatnich dniach, że, że w zasadzie mogę z pełną świadomością sobie robić taki retreat Gliwice, po prostu. Jestem z Gliwic yy, i sobie robię Gliwice retreat po prostu. I, i, i jakby samo to, że, że gdzieś mam jakąś taką mniej lub większą rutynę, dla, w zależności od, yy, znaczy ja tutaj powiem najpierw o sobie może, że, że gdzieś no mam aż nadmiar wolnego czasu, więc, więc mogę dużo czasu też poświęcić na to, żeby yy, ćwiczyć to, o czym mówię, czyli te, robić sobie ten trening uważności. Yy, więc samo jakby po wstanie, kiedy się budzę, żeby po prostu poświęcić chociaż parę chwil na to, kiedy już jestem e, przebudzony, nawet leżąc sobie na łóżku, po prostu poodczuwać, poobserwować to, co odczuwam, odnotowywać, jakby zauważać, że okej, czuję swój oddech, czuję swoje kończyny, czuję jakby ciało, ka- każdy element swojego ciała, jeżeli potrafię gdzieś skupić się na przykład na to, że to jest moja ręka i, i, i sobie jakby wracam i w pełni jakby jestem skupiony na tej ręce. Jest to właśnie ten trening uważności, o, o, o którym mówię, dzięki docelowo któremu jestem, tak jak mówię, szczęśliwszy, spokojniejszy, jest tej harmonii odczuwalnej zdecydowanie więcej. Potem, że, że jest jakiś regularny posiłek, zaczynam od dobrego śniadanka. Potem tworzę sobie jakieś tam inne plany i, no, i, i gdzieś staram się coraz bardziej yy, regulować to, kiedy jestem rozpraszany, kiedy mogę być rozpraszany przez yy, właśnie takie rzeczy jak, yy, jak jakieś Facebooki czy, czy inne śmieszne rzeczy. I tak jak mówię, no nie chcę być aż takim właśnie przeduchowionym kimś dziwnym, że nagle, nie wiem, wyrzucam handika do, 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 do jeziora, czy nie wiem, niszczę iPoda na, na, na głowie kogoś, kogo nie lubię, czy coś, coś takiego. Tylko chcę być w tym wszystkim, chcę być z innymi ludźmi, natomiast w, w takim, e, chcę znaleźć w tym wszystkim złoty środek, żeby to nie przejmowało kontroli nad moim życiem, tylko gdzieś, żebym żył jako, jako pełny obserwator tego, co się we mnie dzieje i jakby miał, powiedzmy, jakąś tam kontrolę. Może kontrola to nie jest najlepsze słowo, bo, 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 bo Niekoniecznie mamy kontrolę nad swoim życiem, ale przynajmniej jesteśmy mm, świadomi tego, co, co, co robimy. I to nawet być może to jest najlepszy stan, jaki możemy osiągnąć. Um, więc tak jak choćby to, że regularnie sobie przychodzę właśnie tutaj, gdzie jestem, gdzie poświęcam czas na to, żeby właśnie ten, ten cały projekt, czyli ta taka moja trzystoszesdziesięciopięciodniowa autoterapia, e, gdzie oprócz tego, że mówię do najlepszego psychiatry, jakiego, znaczy psychoterapeuty, jakiego znam, czyli do e, kamerki, mm, mówię o swoich właśnie przemyśleniach, doświadczeniach, gdzieś akceptując rzeczy, które nie mogę zmienić, jakby akceptując wszystko, co, wszystko, co jest, jakby starając się przynajmniej to zaakceptować, pomagam sobie, ale też dzięki temu, że sobie pomagam i dzielę się tym doświadczeniem, tego, co mnie dochodzą do głosy, z, te, z tego, co dochodzą do mnie głosy, również yy, pomagam innym i strasznie się z tego powodu cieszę, jakby czuję się, nie wiem, mm, czuję więcej więzi z ludźmi ogólnie dzięki temu. E, no i jakby takie rzeczy jak właśnie jakieś tam czy posiłki, czy jakieś... I, i, i właśnie chodzi o to, żeby nie być na... Ja staram się przynajmniej nie być na każde, yy, nie wiem, zawołanie jakiegokolwiek bodźca, że przychodzi mi do głowy, że nie wiem, trzeba zrobić coś, to ja od razu to robię, nie? Tylko dzięki temu, że staram się sobie organizować lepiej czas, yy, to nawet jeżeli robię jakieś rzeczy, cokolwiek bym nie robił, yy, to, to staram się to robić jak najbardziej świadomie. Przykład taki, nie wiem, sprzed parunastu minut w zasadzie, yy, że gdzieś dostałem es em es-a, tam jakąś tam wiadomość windykacyjną z jakiegoś banku. Zapomniałem, że muszę zamknąć konto w banku, bo mi zaczęli tam pobierać dwanaście złotych, a nic, nienawidzę niczego tak bardzo jak, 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 jak mi bank zabiera jakieś, nie wiem, dwa złote czy dwanaście, cokolwiek, to po prostu mnie rozsadza. <laughs> Ale no staram się też zaakceptować, że tak do tego podchodzę. I normalnie bym mówił, kurde, znowu trzeba coś robić i tak dalej, nie? A tak no akceptuję, że jest taka sytuacja i muszę się wybrać do banku, strata czasu i tak dalej. Właśnie nie. Właśnie jest coś takiego, że okej, no jest taka sytuacja, jakby mogę się albo na to wkurzać, albo mogę sobie zaplanować na przykład na jutro, że o godzinie powiedzmy piętnastej przejdę się na przykład do, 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 do tego głupiego banku z muzyczką na uszach, wejdę tam w takim stanie e, prawdziwego Buddy, powiem, że dzień dobry, chciałbym zamknąć swoje konto, bo nie lubię, jak mi zabieracie pieniądze z mojego konta. Znaczy, pieniądze, jest minus teraz na koncie, ale no nieważne. Chodzi o to, że nie wejdę tam z pretensjami czy coś takiego, bo, bo to nie mam pretensji do tych ludzi, którzy tam pracują. I tak jak mówię, z takiej akceptacji zrobić świadome działanie i, i cieszyć się wycieczką do banku w jakimś sensie, jakkolwiek to, nie wiem, abstrakcyjnie może, może brzmieć. Natomiast chodzi mi o to, że yy, jakkolwiek bardzo, za bardzo wartościowe uważam i bardzo polecam takie e, zorganizowane wyjazdy, które polegają na mniejszym lub większym odizolowaniu się od, od bodźców które nas mogą za bardzo rozpraszać w życiu, to przede wszystkim chciałbym polecić, że może można zacząć od swojego aktualnego życia i po prostu je lepiej sobie poukładać i zrobić sobie, tak jak ja sobie tutaj robię Gliwice Retreat, ktoś sobie może zrobić, nie wiem, e, jakie są miasta, Białystok Retreat, Zambrów Retreat, człowieku, e, Leverkusen Retreat, czy, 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 czy e, no, Pappenheim Retreat na przykład, nie? Cokolwiek, gdziekolwiek nie mieszkasz, to możesz sobie zrobić tam X retreat po prostu. I nawet jeżeli jesteś absolutnie zabieganym człowiekiem, czy coś tam, że, że nie ma czasu, chociaż przeważnie to są tylko wymówki, to jest takie na alibi, że, że ja nie mam czasu, bo coś tam, coś tam, coś tam. Tak naprawdę inwestując, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści minut, to co też wspominałem, czasu na to, żeby regularnie poświęcić na to, żeby być tu i teraz, w pełni akceptować to, co odczuwamy. Tak jak mówię, jest to znakomita inwestycja, w którą trzeba zainwestować, tak jak mówię, tylko dwadzieścia trzydzieści minut swojego czasu i swojej energii, a wszystko później jakby staje się, po pierwsze, wykonujemy wszystko bardziej efektywnie, czujemy się szczęśliwsi, spokojni, także no tu cóż, bardzo polecam i za Małysz. Więc nawet jeśli poświęcimy tylko dwadzieścia czy trzydzieści minut, czy, czy, czy cokolwiek, czy nawet jeżeli poświęcimy pięć minut właśnie zanim wyjdziemy z łóżka po prostu, nawet jeżeli pięć minut mamy być właśnie w tym świadomym stanie tu i teraz, a przez resztę czasu w dniu mamy być na autopilocie zabiegani od bodźca do bodźca, to niech tak będzie. Dajmy sobie chociaż te pięć minut i niech te pięć minut będzie naszym takim e, stałym punktem w grafiku, w naszym retreacie, że tak powiem. Mm. A może z czasem jakby będziemy zauważać jakieś tam w tym korzyści i będziemy chcieli e, pójść mocniej w tą stronę, czując, że, że przynosi nam to jakieś korzyści. Tym się chciałem dzisiaj z Państwem e, podzielić. Także pozdrawiam bardzo serdecznie e, z gliwickiego retreatu. Życzę wszystkiego dobrego.